Dzień dobry, witam, jak się macie? Jak zwykle zapraszam na podsumowanie tygodnia, w którym m.in. powiemy sobie o producencie portfeli kryptowalutowych, tzw. Cold Wallet, Ledger i jego ostatniej aktualizacji, która wzbudza wiele kontrowersji. Następnie o Binance, który musi odpierać kolejne ataki, dalej o promocji Gali Games, Music Films i ostatniej aktualizacji tokena do wersji drugiej i o wielu innych, w tym analizie technicznej o dwóch nieudanych, póki co, atakach niedźwiedzi na rynku BTC i ETH. A więc zaczynamy od ogólnej sytuacji makro. Tutaj na czoło znowu wysuwa się kwestia z możliwym bankructwem USA. Media sytuację podgrzewają, cytując czy to Yellen, że środków wystarczy do 1 czerwca, czy cytując banki centralne, że opóźnienie porozumienia już ma negatywny wpływ na biznes w USA. No czyżby? Jak wiadomo, media muszą mieć o czym mówić, aby dobrze zarobić na reklamie, a my wiemy, że póki co bazujemy na scenariuszu, że to deal czy też porozumienie na minutę przed wygaśnięciem terminu jest najbardziej prawdopodobne i zarówno demokraci, jak i republikanie pójdą na ustępstwa. Jeśli rzeczywiście doszłoby do bankructwa, wtedy chyba ciężko wyobrazić sobie nawet pierwszą rynkową reakcję, ale bardzo szybko część klas aktywów miałaby szansę na bycie w centrum zainteresowań. No tak myślę, no tutaj między innymi właśnie o BTC. No chociaż taka sytuacja mogłaby mieć jednocześnie negatywny wpływ na alty, co przełożyłoby się jednocześnie na zwiększoną dominację bitcoina względem reszty rynku krypto. No i fajnie nam się złożyło, bo płynnym ruchem możemy przejść do fundamentów właśnie z rynku kryptowalut, a tutaj jak grom z jasnego nieba spadła informacja o nowym uaktualnieniu dotyczącym portfela Ledger i wywołała spore kontrowersje. Społeczność krypto jest bardzo zaskoczona. Ale o co tak naprawdę chodzi? No, chodzi o to, że nie twój klucz, nie twoje krypto. No ale jak to zapytacie? Przecież Ledger zawsze zapewniał, że tylko my jesteśmy właścicielami klucza czy hasła złożonego tam z kilku czy kilkunastu wyrazów. Otóż już teraz wraz z nowym uaktualnieniem nie jest to takie oczywiste. Ledger wprowadza usługę związaną z możliwością odzyskania hasła. Jeśli optujesz czy zapisujesz się do tej usługi, musisz zrobić KYC, czyli podać swój dowód osobisty, a następnie Ledger wyśle do firm współpracujących z nim, a związanych z chmurą, nasze hasło podzielone na trzy części. Czyli już nie tylko my tak naprawdę będziemy właścicielami naszego portfela. Uaktualnienie na chwilę obecną dotyczy Ledger Nano X. No, a co o tym myślicie? No to akurat jestem bardzo ciekawy waszej opinii na ten temat, więc w wolnej chwili po obejrzeniu materiału zostawcie komentarz na ten temat. A wracając do tematu, Ledger oczywiście próbuje bronić swojego stanowiska, ale sam strzela sobie w kolano, tracąc zaufanie klientów, mówiąc technicznie, że jest i zawsze była możliwość napisania oprogramowania ułatwiającego ekstrakcję klucza, a w usuniętym tweetie firma dodała, że klienci ufali Ledgerowi, że nie wdroży takiego oprogramowania, co oczywiście jest kolejnym strzałem w kolano.
No czy w takim razie Trezor będzie rozwiązaniem? No, zostawiam wam to do przemyślenia w wolnej chwili. My jedziemy dalej. Kolejne kontrowersje związane z Binance. Ostatnio mówiliśmy o problemach w USA i wyjściu z rynku kanadyjskiego. Teraz problemy Binance ma w Australii. Dotyczą one zawieszenia usług związanych z depozytami czy przelewami na giełdę Binance AU. Zewnętrzny dostawca usług, firma Cascale, odmówiła wyjaśnienia wycofania wsparcia dla Binance Australia. No jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi pewnie albo o kasę, albo o wpływy. Tak więc, no czy może czas na własny bank i całą inną rzeszę usług finansowych zorganizowanych pod własnym w sumie szyldem, a nie przy współpracy z podmiotami zewnętrznymi? No jeśli chodzi o kwestie związane z regulacjami, zwłaszcza w USA, to problemy, jak wiemy, ma nie tylko Binance. Coinbase i Ripple cały czas są pod lupą chociażby SEC-u. Jednak ostatnie doniesienia mówią, że sytuacja coraz bardziej klaruje się w stronę Ripple'a. Obie instytucje, Coinbase i Ripple, coraz głośniej mówią, że brak szybko wprowadzonych, spójnych i konkretnych regulacji i zasad spowoduje znaczący odpływ kapitału i wybranie lokalizacji offshore. I teraz czas na kolejny temat, czyli Gale Games, Gale Music i Gale Films. Kolejny raz w maju, to od początku powstania w sumie dzieje się co roku, Gala organizuje May Mayhem z potężnymi nagrodami. Mamy 19 maja, więc nie jest jeszcze za późno, aby spróbować. W ten sposób promuje tytuły już istniejące oraz umożliwia testowanie tytułów będących jeszcze w fazie budowania. No, co swoją drogą jest bardzo dobrym sposobem na promocję. W tym wypadku już nie tylko gier obecnych, jak i przyszłych tytułów, ale także części muzycznej. Logując się na Gala Music i słuchając 10 piosenek w ciągu dnia, w ciągu 14 dni otrzymujesz Beamsy, tymczasową walutę na platformie Gala Music. Jednocześnie 15 maja firmie udało się bez problemów przejść aktualizację tokena do wersji drugiej. No, między innymi wspomaga proces wypalania, gdyż Gala dąży do modelu deflacyjnego. I po informacji o udanym przejściu na V2 cena w pewnym momencie zyskiwała nawet 20%. A skoro mówimy o zmianach kursów, no czas na analizę techniczną. Tutaj Bitcoin, tutaj oczywiście zaczniemy od niego. Byki pod presją ze strony sprzedających, zarówno środa, jak i czwartek przyniosły zdecydowane ataki na 27 i 26,5 tysiąca. Jednak za każdym razem mieliśmy zdecydowaną reakcję kupujących w tym rejonie. Dlaczego? No, wygląda, że rynek próbuje honorować średnią 200-tygodniową. Jednak ta widoczna flaga przy spadku sugeruje mimo wszystko retest 25, a nawet 23 tysięcy. Na chwilę obecną, o ile nie będziemy świadkami solidnego, zdecydowanego i brawurowego powrotu powyżej 30 tysięcy.
W związku z czym w krótkim terminie kupujący wciąż będą pod presją, a tego typu agresywne zejścia mogą w końcu doprowadzić do przełamania istotnego poziomu 25 tysięcy. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o ETH, to podobnie jak przy bitku, kupujący pod presją i również tutaj na chwilę obecną wygląda, że sprzedający poszukują niższych poziomów w kierunku 1600. 50% zaznaczonej na wykresie wcześniejszej konsolidacji. I warto mieć to na uwadze w połączeniu z niepewnością związaną zarówno z regulacjami w USA, jak i w Europie oraz wspomnianym wcześniej możliwym bankructwie USA. Ok, i to na tyle w dniu dzisiejszym. Pamiętajcie, aby podzielić się przemyśleniami w kwestii Ledgera, ponieważ jest to bardzo interesująca kwestia. I w wolnej chwili zerknijcie na inne nasze produkcje, między innymi tą, która wyświetla Wam się teraz na ekranie, o wskaźniku, którego możecie używać za darmo na TradingView, a który jest wspomagany przez uczenie maszynowe i sztuczną inteligencję. I to tyle z mojej strony na dzisiaj. Dzięki wielkie, udanego weekendu i do usłyszenia w następnym materiale.